Dzisiaj Wam pokażę, jak zapisywać liczby rzymskie, jak zapisywać cyfry rzymskie, podstawowe cyfry rzymskie, jakich będziemy używać na pierwszym etapie, to jest 1, 5 i 10. To są takie podstawowe cyfry i już Wam mówię, jak to wygląda. To jest jedynka, to jest piątka, to jest dziesiątka. Tak? I za pomocą tych cyfr możemy zapisać między innymi liczby poszczególnych miesięcy. Dobrze. Jak zapisujemy jedynkę? No jedynka jest prosta. Wygląda ona tak. Jak zapisujemy dwójkę? Dwójka. Jak zapisujemy trójkę? Trójkę. Tak? I to mamy system rzymski. A jak zapisujemy piątkę? No to już wiemy. W ten sposób. Jak zapisujemy szóstkę? Robimy piątkę, uwaga, i jedynkę. Czyli dodajemy 5 plus 1. I na tym polega system rzymski, że tak naprawdę dodajemy lub odejmujemy znaki, które znajdują się przed lub po danym znaku. Więc zobaczymy dalej, jak wygląda siódemka. Mamy piątkę i mamy dwie jedynki. Czyli mamy piątkę, mamy jedynkę i mamy jedynkę, czyli łącznie mamy siódemkę. Jak wygląda ósemka? Mamy piątkę i mamy 1, 2, 3. Piątkę, 1, 1, 1, czyli mamy ósemkę. Dobra, co tutaj jest najważniejsze i co tutaj musicie zapamiętać, że jak mamy znaki, to nie może być ich więcej niż 3 pod rząd, tak? Czyli jeżeli mamy jedynkę, mamy ósemkę, czyli mamy piątkę, 1, 2, 3. Jeżeli chcielibyśmy zrobić dziewiątkę, to nie możemy tutaj dopisać kolejnej jedynki, dlatego że już by były 4 jedynki pod rząd. To jest niedopuszczalne. 4 jedynek być nie może, 4 znaków pod rząd być nie może, czyli maksymalnie jest to ósemka. Jak zapisać w takim razie dziewiątkę? No to już Wam pokazuję. Dziewiątkę zapisujemy z dziesiątką, ale uwaga, jeżeli byśmy dopisali z lewej strony jedynkę, no zapiszmy, to jest dziesiątka i jedynka, czyli jest jedenastka, tak? Bo z tej strony dodajemy. To jeżeli z tej strony dodajemy, no to jak będziemy odejmować, to jest jedenastka. Jak będziemy odejmować? No dokładnie z drugiej strony, czyli mamy dziesiątkę, z tej strony odejmujemy, czyli tutaj zapisujemy jedynkę i teraz od dziesiątki odejmiemy jedynkę. Jak mniejszy znak mamy zapisany z lewej strony, no to wtedy odejmujemy go, czyli mamy wtedy dziewiątkę. I dokładnie tak samo wygląda w przypadku czwórki. Jeżeli mamy czwórkę, to robimy piątkę i jeżeli dopiszemy z prawej strony dopiszemy jedynkę, to będzie szóstka, a jeżeli z lewej strony dopiszemy jedynkę, to będzie czwórka.
I to będzie czwórka. Mam nadzieję, że to jest łatwe do zapamiętania. Zróbmy jeszcze troszeczkę większą liczbę. Zapiszmy liczbę 23. Osobno rozkładamy dwudziestkę. Dwie dziesiątki to jest dwudziestka. I osobno rozkładamy trójkę. I tak naprawdę te znaki ze sobą łączymy, czyli mamy 23. Tak wygląda zapis 23. Zróbmy jeszcze dla przykładu zapis 15. Jeżeli chodzi o 15, to rozkładamy na dziesiątki, czyli dziesiątka to będzie tutaj, a piątka będzie tak, czyli mamy 10 i 5 to jest 15. Mam nadzieję, że to jest jasne. Za chwilkę opowiem Wam o kolejnych znakach.